Kolejnym spotkaniu naszego klubiku teatralnego działającego przy Szkole Podstawowej w Trzęśniewie. Witam wszystkich Was tu zgromadzonych. Witam Pana Wójta, witam wicewójta. Szanowni Państwo, mieliśmy już trzy takie spotkania. Spotkania, które były troszeczkę inne. Czasami w życiu człowieka jest tak, że mamy te chwile radosne, gdzie wszyscy się cieszymy, gdzie uśmiech jest na naszych twarzach, ale bywa też tak, że w naszym życiu pojawiają się chwile troszeczkę inne. Doskonale to wiem, znam z doświadczenia. Właśnie dzisiaj spotykamy się po to, aby pomóc naszej uczennicy. Mówię naszej, bo Patrycja jest zawsze z nami. Spotykamy się po to, żeby wspomóc ją nie tylko materialnie, ale wspomóc ją i jej rodzinę w sposób duchowy. Bo czasami ta pomoc jest może bardziej wartościowa niż ta materialna, o którą też Państwa oczywiście prosimy. Kiedyś taki poeta z moich lat młodzieńczych powiedział, że życie to jest teatr. Życie to jest tylko taka gra przy zamkniętych i otwartych drzwiach. Ale życie to nie teatr. Ty na to odpowiadasz. Życie tym piękniejsze, im trudniejsze jest czasami. Blednie przy nim wszystko. Blednie przy nim to, do czego dążymy. Szanowni Państwo, za chwilę oddam głos Nikoli, ale chcę tak organizacyjnie. Jesteśmy w sali OSP w Trzęśniewie. Panowie strażacy też będą mieli swój pokaz i będą nam pomagać w całej organizacji tego koncertu. Poza tym mamy sprzedaż ciasteczek szczęścia, tak się one pięknie nazywają, po 2 złote. Mamy też przygotowane przez nasze mamy, nasze koleżanki ciasto za opłatą, tak zwaną co łaska. I mamy też sprzedaż dla Patrycji wyrobów pani Gosi Królasik, która też tutaj parę rzeczy nam ufundowała. Jeszcze raz już z góry dziękuję Państwu, że jesteście z nami, że jesteście z Patrycją.
Pati, jesteś wspaniałą koleżanką. Z tobą łączą się nasze miłe wspomnienia, czyli koleżanek i kolegów szkoły w Trzęśniewie. Jako starsza koleżanka świeciłaś nam przykładem. Bardzo chętnie i aktywnie uczestniczyłaś w życiu szkoły. Pamiętam, jak zostałaś najpiękniejszą panią wiosną podczas obchodów pierwszego dnia wiosny lub byłaś pięknym słoneczkiem podczas powitania lata. Myślę, że te role nie były zupełnie przypadkowe. Wiosna, słońce to przecież radość i piękno, którego ty byłaś i jesteś przykładem. Grałaś rolę kapitana na statku w przedstawieniu koła teatralnego. Śpiewałaś także piosenkę. Tradycją też był polonez wykonywany corocznie podczas inauguracji choinki szkolnej, przygotowywany przez pana dyrektora, który razem tańczyłyśmy. Ty, jako uczennica klasy piątej, a później klasy szóstej. Mogę śmiało powiedzieć, że śpiew i taniec odgrywały i na pewno odgrywają dużą rolę w twoim życiu. W dowód naszej sympatii aktorzy klubiku teatralnego pragną wystąpić dla ciebie w przedstawieniu Być marynarzem, w którym ty występowałaś, będąc uczennicą naszej szkoły. Natomiast my, twoje młodsze koleżanki i koledzy, zatańczymy poloneza tylko dla ciebie, a przypięta koniczynka niech będzie symbolem naszej przyjaźni i szczęścia. Mamy też koniczynkę oraz ciasteczko z wróżbą na szczęście dla ciebie, które pragniemy przekazać, składając je na ręce twojej mamy. Pati, bądź jak ten statek, który się nie lęka burzy.